Flashuję.
Nie idę środka.
Za grubą i z trupa wychodzi drugi.
Co to jest za kurwa?
Może ci okno.
Dajcie czas.
O kurwa.
Ja od trupa idę, poczekaj.
No jeden nabiłem.
Daj flesza teraz, Izak, dasz flesza? Daj flesza górą.
Poszedł, poszedł. Okno.
Nie, no co to się dzieje?
Nie wiem, co się dzieje.
Co tam się odjebało?
On miał 20 HP, nie?
CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Pago. Dajemy smoki, co? O kurwa.
No można dawać.
AWP w BS-ie. Leżę BS.
Paliłem BS-a.
BS nie żyje.
Też dla młodych adeptów CS-a do nauki. Dałem bliżej bez.
A ja widziałem, to ja za tobą byłem. Jak zobaczyłem, co ty odjebałeś, to mówię, dobra. <laughs> Dobra, mówię, dam z łapy.
Ta smoka.
Palącą.
A pozioma troszeczkę.
Kapa, po.
Spoko, spoko.
<laughs> Co?
Podniosłeś drugą?
Też Pago? Albo
Tylko kup sobie
O.
coś?
coś, jak możesz.
Mogę wezmę.
Trzy broni.
I to ścianę pikować?
No.
No to daj mi też flasha.
Wrócę.
AWP w SC. SK AWPS.
<gasps> O kurwa!
Brawo, Saju.
Ale gale.
Cały czas okno patrzę.
Chowam trzyma.
Kurwa!
<laughs>
Nice.
Nie doszło do serwera.
Too fast.
No. Super.
Klikajmy z digletów coś.
Może B? A dobra, no. Ja spróbuję tam presję na B. Może zrotuję gdzieś.
Ja tam od nogę idę, bo mnie wkurwi ten typ.
Też podejdę tam, tylko że będę dalej od ciebie. Blokować.
Idę za Bondem, on musi wiedzieć, jak się zabija teraz na pewno.
O nie, to ja.
Smoke od noga.
Ja dam mi radę się boostnąć?
No, mogę bosnąć kogoś. No, dawaj.
A ty...
Dwóch na B jest, dwóch na B jest.
Elkę dojechał. Jest w Elce.
Ten?
Dałem.
Bo nic nie widzę. Nie, to nic. Wyszedł!
O, jest!
Góra jeden.
Palili mnie.
Leży?
Góra jest.
Też góra.
Git.
Potrzebny jest...
Nice, wszyscy.
Spokojnie, no, jestem od zadań specjalnych.
<laughs> Ja pierdolę.
Nice.
To nie jest.
<laughs> Od zadań specjalnych, ty.
Kurwa.
Mateusz specjalny.
No Mateusz.
<laughs>
No nie wyliczyłem tego, tak, ale... Ale przygasiłem to swoim ciałem, tak?
Brawo.
Patrzę bramę wam.
Palą.
Super, Paweł. Weszło raz z górą.
Się wariat.
Palił się chyba.
Tak.
No, Pago się palił.
<laughs>
Kurwa, jakbym się rozlał do prawej, no. Tyle, przez 2 tygodnie brałem 500 mg. Za pierwszym razem, jak wziąłem przedtreningówkę i spalacz, który miał łącznie 500 mg kofeiny, to pakowałem plecak i chodziłem w kółko po salonie, nie wiedziałem, co się dzieje.
Nie, ja potrzebuję taką przetreningówkę, żeby aż ciary na jajach były, nie?
Pago poczuł krew, leci na eko. Ale kurwa,
Poczuł, poczuł.
No kurwa mać!
napędza.
Na gali! No przecież hit ten typ.
Ejsik, kochanie.
Co?
Co?
Ej, w ogóle też musi na B chodzić, ja nie chodzę na B.
Dwóch dobiłeś ty.
Ja też.
Kto na B ma chodzić, bo ja nie chodzę na B.
Prawda, Pawełku, dziękuję. Skurwysyn zajebany!
Bo jestem trochę...
Idzie flash.
Ofleszowuję!
Mhm. Jest za 5. SK. SK za 5.
Kanapka od noga BS5.
Kanapka jest, kanapka jest.
Nie, jak ja ginę jak pies.
Jeden leży.
Na 6 naszej.
Tak nasze?
<gasps> Paweł! Ojej.
Ty to masz betonowe buty.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Kurde, taki zajączek.
Jak ja to szanuję te zagrywki, nie?
Oni eko mieli.
Uuu.
Nice.
Jezu, jak łatwo.
Ale.
Ja nie wierzę, że ty to przeżyłeś. Tak <laughs> przebiegł sobie po prostu na dół.
No jak to było, pani Hopa?
Gala, gasili galę.
Blisko. Syf jest, woda, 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 woda jest.
Proszę ruszyć pizdę i nie blokować, dziękuję. Nie no.
Cały czas woda.
<laughs>
Plecy, plecy,
Woda jeszcze jest?
Kurwa mać!
plecy, plecy.
Czy jak tylko się z tego, to go nie ma. No dobra, chuj. Kładę się. Za chwilę, zaraz, bzyczy mi. Mówi, kurwa nie.
Oferował 5 złotych na kanale Przesłuchania Morderców dodali nowy film, obejrzymy razem z widzami.
Mówię, jeśli to co było na wykopie, to ja to oglądam, Gafo. Dziękuję za 5 złotych. To jest to, co ten nic nie odpowiadał i go wypuścili? Mówię, nie, kurwa, koniec. Mówię, zerwałem się. Mówię, dawaj, kurwa, do niego. Szukam go. I nie widzę. Ale słyszę dość głośno. Patrzę obok łóżka. Mówię, skurwiel, może pod łóżkiem latam. Ale mówię, nie no, raczej nieprawdopodobne. I tak skupiam się za tym dźwiękiem. Idę tego komara. Idę za tym dźwiękiem.
Patrzę, kurwa, roleta. Mówię, no nie. Niemożliwe, żeby za roletą był. Mówię, nie ma takiej opcji. Wam latał po pokoju.
Pokoju się mimo to pozdrawiam cieplutko.
Kurwa, takie mała komarzyca, a robi taki śmigło, że ten. Ja mówię, no nie. Mówię, kurwa, no nie. To na pewno ten komar, co go przedwczoraj w toalecie złapałem w rękę i mówię, o cię mam. Chciałem go wrzucić do toalety i otwieram z rękę, on se poleciał dalej. Mówię, na pewno to ten kutas. I mówię, obudzę się, będę zaraz pogryziony, ale dobra, może poleci.